Mój sąsiad pokazał mi ten domowy trik, który totalnie mnie zaskoczył. Okazuje się, że do rozwiązania niektórych uciążliwych problemów w domu wcale nie potrzebujesz specjalistycznych narzędzi, drogich preparatów czy wizyty fachowca. Zamiast tego możesz wykorzystać coś, co prawdopodobnie już masz w domu. Ten codzienny przedmiot może zdziałać cuda w sposób, którego się nie spodziewasz. Oto jak go skutecznie wykorzystasz. Najpierw napełnij wodą torbę foliową w zlewie. Umieść torbę dokładnie nad problematycznym miejscem. A teraz czas na magię. Kiedy spuścisz wodę, torba wypełniona wodą stworzy efekt próżni, skutecznie rozwiązując problem. Cały proces jest prosty, szybki i, co najważniejsze, skuteczny. Ta metoda działa nie tylko szybko, ale jest też ekologiczna i praktyczna. Nie musisz sięgać po chemikalia czy kupować kosztownych akcesoriów. Kto by pomyślał, że tak prosty domowy przedmiot może stać się niespodziewanym bohaterem? Czasami najlepsze rozwiązania są na wyciągnięcie ręki. Wrzuć reklamówkę do pralki. Zdziwisz się, co potrafi. Zwykła, jednorazowa reklamówka sprawi, że ubrania po wyjęciu z pralki będą czystsze. Jak to możliwe? Na ubraniach znajduje się pył, kurz oraz włosy. Podczas prania często te zanieczyszczenia osadzają się wokół gumowego kołnierza pralki. Dlatego to pod nim są różne opróżki i włosy. Wszystko to zostaje w bębnie. Potem te zanieczyszczenia mieszają się z ubraniami w kolejnym praniu, ale rozwiązaniem może okazać się zwykły woreczek foliowy. Włóż go do pralki. Musi to być woreczek bez nadruku. Dołóż ubrania, które masz do prania. Dodaj płyn do prania czy kapsułkę. Wlej płyn do płukania. Ustaw program na temperaturę nie wyższą niż 40 stopni i włącz pralkę. Co się stanie? Na pewno będzie więcej piany niż zwykle. Przez reklamówkę detergent będzie się bardziej pienił. Dodatkowo podczas cyklu prania torba foliowa zbierze cały brud, sierść i włosy, które były na ubraniach. Kiedy pralka skończy prać, otwórz ją i wyjmij pranie oraz woreczek foliowy. Pokażę Ci, że są na nim drobne prusze i włosy, a wyprałam tylko jedną bluzę. Bluza jest czysta, pralka też, a opróżki zostały albo wypłukane z wodą, albo usunięte z workiem foliowym. Połączenie tych dwóch składników ma niesamowitą moc. Do wykonania tej mikstury użyj 500 ml Coca-Coli. Przelej ją do naczynia, w którym przygotujesz miksturę. Następnie weź sól kuchenną, dokładniej 2 łyżki, i dodaj je do dzbanka z Coca-Colą. Na koniec do mikstury wlej łyżkę płynu do mycia naczyń.
Powstały roztwór dobrze wymieszaj. Teraz przygotuj butelkę. Odkręć nakrętkę, rozgrzej ją palnikiem i zrób dziurę. Wlej do butelki przygotowany wcześniej płyn za pomocą lejka, a następnie zakręć ją. Tak przygotowana butelka ułatwi rozprowadzanie mikstury. Taka mieszanka sprawdzi się idealnie do sprzątania łazienki. Wlej ją do toalety, odczekaj chwilę, aż składniki zawarte w płynie zaczną działać, a następnie szoruj jak zwykle i obserwuj, jak skutecznie czyści i dezynfekuje. Korzystając z tego naturalnego środka czyszczącego, unikasz szkodliwej chemii, a twoja łazienka lśni. Tak nas oszukują producenci papieru toaletowego. To musisz wiedzieć przy wyborze papieru toaletowego. Papier toaletowy to niezbędny produkt w każdym domu, przez co ciężko wyobrazić sobie nasze codzienne funkcjonowanie bez niego. W sklepach mamy wiele rodzajów papieru toaletowego. Mało kto wie, jak kupić papier toaletowy, aby starczył nam na dłuższy czas. Pokażę Ci, na co zwracać uwagę. Producenci kuszą tymi kolorowymi we wzory, a nawet w konkretnym zapachu, a klient daje się nabrać. Wygląd papieru toaletowego wcale nie powinien być jedynym kryterium wyboru. Nie daj się nabrać również na promocję. Często jest tak, że kupując papier w okazyjnej cenie, myślisz, że oszczędzasz, a jest wręcz odwrotnie. Kluczem do sukcesu, czyli dobrego zakupu, jest czytanie etykiet na produktach. Zazwyczaj nikt nie przywiązuje do nich uwagi, a przecież to właśnie od nich zależy, na jaki czas wystarczy Ci papieru toaletowego. W ten sposób bardzo szybko zweryfikujemy, który z produktów najbardziej opłaca się kupić. Długość papieru, ilość warstw oraz listków na danej rolce, jak również wypisana liczba metrów na opakowaniu papieru toaletowego, to ważne elementy, na które koniecznie trzeba zwrócić uwagę. Sprawdź to przed kolejnym zakupem, a będziesz pewny, że nie zostałeś oszukany. Zwiń tak papier toaletowy. Nie spodziewasz się dlaczego. Ten prosty trik sprawi, że poczujesz się jak w pięciogwiazdkowym hotelu. Zacznij od oderwania kawałka papieru toaletowego. Następnie połóż go na swoją nogę. Ten sposób jest najłatwiejszy. Złóż go w harmonijkę. Stworzysz mały wachlarz. Papier toaletowy jest elastyczny, ale po formowaniu zachowuje swój kształt. Teraz zajmij się całą rolką papieru. Weź rolkę papieru i odwiń kawałek. Zagnij go od prawego narożnika w trójkąt do lewej strony, a kolejno od lewej do prawej. Powstanie nam strzałka w dół. Dokładnie dociśnij zagięcia, żeby papier się nie wyprostował. Puść wodę z kranu i zamknij go. Od razu przyłóż papier. Kran powinien idealnie zmieścić się w kółeczku. Woda zapieczętuje całość i sprawi, że origami przyklei się do papieru. Włóż jeszcze wachlarz na górę trójkąta. Efekt jest naprawdę imponujący. Twoja łazienka będzie wyglądać jak luksusowy apartament. To prosty sposób na dodanie odrobiny elegancji w zaledwie kilka chwil.
Dzięki tej hotelowej sztuczce twoja toaleta będzie błyszczeć na długo. Ten trik ratuje mnie, kiedy zapomnę kupić odpowiednie środki czyszczące. Potrzebujesz tylko składników, które z pewnością zawsze masz w domu. Wsyp do miseczki jedną łyżkę soli. Sól działa jako naturalny środek czyszczący, który skutecznie usuwa osady z różnych powierzchni. Kolejnym składnikiem jest łyżka proszku do prania. Każdy proszek do prania usuwa zabrudzenia i neutralizuje brzydkie zapachy. Ostatnim produktem jest ocet, który ma działanie przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe i antyseptyczne. Wlej około 3 łyżki i wymieszaj dokładnie wszystko. 3/4 powstałej mieszanki wlej do muszli klozetowej, a następnie dokładnie szoruj toaletę szczotką do WC od wewnątrz. Pozostałą mieszankę nałóż na gąbkę i wyczyść wszystkie inne części toalety. W kilka sekund stworzyłeś skuteczny do użycia środek czyszczący. Dzięki niemu masz czystą, błyszczącą i pachnącą toaletę. Dzięki temu trikowi ta kostka nabiera nowej funkcji. Na samym początku weź naczynie z wodą, które ułatwi przelanie wody. Następnie weź plastikowy pojemnik z dozownikiem, który łatwo będzie dozować mieszankę. Kolejnym ważnym produktem jest tabletka do zmywarki. Takie tabletki mają kilka istotnych właściwości, które sprawiają, że są skuteczne w usuwaniu zabrudzeń i osadów. Rozkrusz tabletkę na małe kawałki. Użyj do tego młotka lub tłuczka. Wcześniej przygotowaną wodę przelej do plastikowej butelki z dozownikiem. Zostaw trochę miejsca w butelce. Włóż kawałki tabletki do środka butelki. Dokładnie zakręć butelkę i poczekaj, aż tabletka się rozpuści. Następnie wymieszaj całość, aż składniki dobrze się połączą. Jest to tani i prosty sposób, który wykorzystasz do czyszczenia całej łazienki. Popsikaj muszlę toaletową i chwilę odczekaj, aż produkt zacznie działać. W tym czasie mieszanka skutecznie rozpuści brud, kamień oraz resztę osadów. Następnie dokładnie umyj środek toalety, a pozostałe części wytrzyj papierem. Takie połączenie wykorzystasz również w myciu zlewu. Mieszanka usunie osady mydła i wody. Twoja łazienka pozostanie czysta i bez żadnych smug.